Chrystus zmartwychwstał, alleluja!
Prawdziwie zmartwychwstał, alleluja!
Kochani, chciałabym Wam życzyć zdrowych, miłych świąt Wielkanocy. Dziękuję, że jesteście na tym kanale, wspieracie mnie swoimi subskrypcjami i że po prostu jesteście ze mną, oglądacie moje filmy. Dla mnie prezentem będzie, jak napiszesz mi życzenia w komentarzu i zasubskrybujesz ten kanał. Moim marzeniem zawsze było prowadzić rozwinięty kanał, a Ty, widzu, możesz mi w tym pomóc. Razem damy radę. Dziękuję.